Chrystus zmartwychwstał, alleluja! Witam Was, kochani, w tym radosnym czasie wielkanocnym, w tygodniu miłosierdzia, który rozpoczął się niedzielą Bożego Miłosierdzia. Ten czas jest taki bardzo szczególny, zwłaszcza w liturgii, taki nasycony Bożym Miłosierdziem, które celebrujemy, które, za które dziękujemy Bogu, szczególnie w tym czasie paschalnym. Oczywiście doświadczamy go zawsze przez cały rok, szczególnie w sakramentach, ale kiedy przeżywamy Paschę Jezusa, Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie, to w sposób szczególny możemy doświadczać i przyjmować tą całą pełnię Bożego Miłosierdzia objawioną właśnie w Jezusie, który jest naszym Odkupicielem. I to jest właśnie temat na kolejny miesiąc naszej formacji. Miłosierny Odkupiciel. Jest nim oczywiście Jezus, ten, który przyszedł na świat z miłości dla naszego zbawienia, aby oddać swoje życie, aby umrzeć za nasze grzechy, aby nas odkupić, aby otworzyć nam niebo i dać nam nowe życie. To jest Jezus, który przychodzi po zmartwychwstaniu do swoich uczniów, zamkniętych w wieczerniku, zalęknionych, przygnębionych, niepewnych jutra. Myślę, że łatwo nam się odnaleźć w takim stanie ducha apostołów. Przychodzi do tych, którzy go opuścili w godzinie męki. Przychodzi do Piotra, który go zdradził. Przychodzi do każdego z nas, grzeszników. Przychodzi i przynosi pokój, przebaczenie i miłosierdzie. Jezus Chrystus, Odkupiciel człowieka, nasz, mój Odkupiciel. I to właśnie tu, w tajemnicy męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa najpełniej objawia się Boże miłosierdzie. Czego Bóg dokonał dla nas w dziele odkupienia? Jakby chcieć powiedzieć to jednym zdaniem, usunął przeszkody leżące między Nim a nami i dał nam udział w swoim boskim życiu. Jan Paweł drugi w Dives in Misericordia tak pisał o odkupieniu. Nie urzeczywistnia się ono w samym wymierzeniu sprawiedliwości grzechowi, ale w przywróceniu miłości, tej twórczej mocy w człowieku, dzięki której ma on znów przystęp do owej pełni życia i świętości, jaka jest z Boga. W ten sposób odkupienie niesie w sobie całą pełnię objawienia miłosierdzia.
I kiedy myślimy o tajemnicy odkupienia, o okrutnej śmierci Jezusa na krzyżu, to być może zastanawiamy się nad tym, czy to było konieczne, czy Jezus musiał aż tak cierpieć, czy, czy nie mógł nas zbawić w jakiś inny sposób. I siostra Faustyna w swoim dzienniczku odpowiada na to pytanie. Pisze tak. Boże, któryś jednym słowem mógł zbawić światów tysiące. Jedno westchnienie Jezusa uczyniłoby sprawiedliwości Twojej zadość, ale Ty, o Jezu, sam podjąłeś tak straszną mękę za nas, jedynie z miłości. Sprawiedliwość Ojca Twego byłaby przebłagana jednym westchnieniem Twoim, a wszystkie wyniszczenia Twoje są jedynie dziełem miłosierdzia Twego i niepojętej miłości. To była decyzja Jezusa. On sam zdecydował się przyjąć mękę i śmierć z miłości do nas, aby nas zbawić. Oddał swoje życie za nas, grzeszników, i w ten sposób okazał nam największe miłosierdzie. Jezus jest odkupicielem, to znaczy zakładnikiem za nas, za nasze grzechy. A zapłatą za grzech jest śmierć, czytamy w liście do Rzymian. Ale to nie my umieramy. Nasze miejsce zajmuje Jezus i oddaje swoje życie. Umiera, aby nas wykupić, uwolnić nas od naszych grzechów. Wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Tak czytamy w Biblii. Taka jest nasza sytuacja. Jesteśmy grzeszni i sami nie możemy siebie zbawić. Ale bez względu na to, jak bardzo grzeszymy, jesteśmy wciąż nieskończenie kochani przez Boga. I On w swoim miłosierdziu ratuje nas od grzechu. Jezus, oddając życie na krzyżu i biorąc na siebie nasze grzechy, wynagrodził za nie Ojcu, wykupił nas, zapłacił okup, którego nikt z nas nie byłby w stanie nigdy zapłacić. Jego rany usprawiedliwiają nas, grzeszników. One mówią o tym, jak wielką ofiarę poniósł Jezus, by nas odkupić, ale też jak wielką miłością nas ukochał. Faustyna pisze, chociaż grzech jest przepaścią złości i niewdzięczności, jednak cena jest położona za nas nigdy nieporównana. Dlatego niech ufa dusza wszelka w męce Pana, niech ma w miłosierdziu nadzieję.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jezus jest naszym ratunkiem. Jezus umarł na krzyżu za moje i Twoje grzechy, aby nas zbawić. To jest dobra nowina, najlepsza, jaką moglibyśmy usłyszeć. Ale potrzebujemy ją usłyszeć ją sercem, a nie tylko głową. Bo my przecież o tym wiemy. Ja nie mówię wam teraz o niczym nowym. Ale potrzebujemy ciągle na nowo odkrywać sercem tą wielką miłość, to nieskończone miłosierdzie, które kryje się w tajemnicy odkupienia, którego możemy doświadczać właśnie w tajemnicy odkupienia. O jak droga mi jest dusza Twoja! Zapisałem Cię na rękach swoich i wyryłaś się głęboką raną w sercu moim. Te słowa Jezusa, które zapisała siostra Faustyna, mówią o tej Jego wielkiej miłości do każdego z nas, o Jego miłosierdziu. Miłosierdziu tego, który nas zbawił. I to nie tylko nas, znaczy ogólnie wszystkich, ale mnie osobiście. Kiedy pracowałam w przedszkolu, miałam wtedy grupę najmłodszą, trzylatków, to kiedyś w Wielkim Poście zabrałyśmy dzieci na drogę krzyżową. W Derdach przy, przy naszym klasztorze, tam gdzie mamy właśnie przedszkole, też dom rekolekcyjny, jest park, w którym są stacje drogi krzyżowej. I poszłyśmy z dziećmi tam się pomodlić, zatrzymując się przy każdej stacji, oczywiście na króciutki moment, jednym zdaniem, mówiąc o tym, co, co, co tam przeżywamy, co się działo z Jezusem, tak żeby dzieci mogły zrozumieć. I były bardzo przejęte, bardzo poruszone. I pamiętam, jak na drugi dzień rodzice przyprowadzali dzieci do przedszkola i, i niektórzy mówili, mówi siostro, ten mój syn wczoraj wrócił do domu i on cały czas mi opowiadał tylko o tym, że byliście na tej drodze krzyżowej, że on tak bardzo to przeżywał i, i pytał mnie, mamo, a dlaczego Pan Jezus cierpiał? Dlaczego go przybili do krzyża? Dlaczego go tak bolało? Dlaczego umarł? I, i ta mama mówi, i wie siostra, ja nie wiedziałam, co ja mam mu odpowiedzieć. I ci rodzice byli zakłopotani. Co, jak odpowiedzieć dziecku na takie pytanie? Dlaczego Jezus umarł na krzyżu? A odpowiedź jest prosta. Dla ciebie. Z miłości.
Jezus powiedział: dla Ciebie zstąpiłem z nieba na ziemię. Dla Ciebie pozwoliłem przybić się do krzyża. Dla Ciebie pozwoliłem otworzyć włócznią najświętsze serce swoje. I otworzyłem Ci źródło miłosierdzia. Dla Ciebie. Bóg jest Ojcem, który zna Twoje imię, zna całe Twoje życie i nie przestaje Cię kochać. On kocha Cię dokładnie takiego, jaki jesteś w tym momencie. I Twoja przeszłość, Twoja teraźniejszość i to, co zrobisz jeszcze w przyszłości, nic nie może zmienić Jego miłości do Ciebie. I co najważniejsze, na tę Jego miłość nie musisz zasłużyć. Ona jest zupełnie za darmo. Kiedy słyszymy, że coś jest za darmo, no to tak mamy pewne wątpliwości od razu. Nie? Na przykład ktoś dzwoni do ciebie i mówi: dzień dobry, proszę pana, mamy dla pana samochód za darmo. I od razu ci się tam czerwona lampka świeci. Aha, coś, coś się za tym kryje. Ale kiedy, co innego, kiedy ktoś przyjedzie do ciebie i proszę bardzo, przewiezie ci auto, tutaj są kluczyki, dokumenty, to jest dla pana. Proszę się nie martwić, ktoś za to zapłacił. Ktoś za to zapłacił. Miłość Boga do nas jest za darmo, pomimo naszych grzechów, bo Jezus zapłacił za nie swoim życiem. Zostaliśmy wykupieni nie czymś przemijającym, ale drogocenną krwią Chrystusa. I dostępujemy usprawiedliwienia za darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie. Kiedy siostra Faustyna rozważała miłosierdzie, które nam Bóg okazał w dziele odkupienia, to rodził się w jej sercu zachwyt, zdumienie i wdzięczność. Bardzo głęboko doświadczała tego, że miłość Boga do niej jest tak bardzo osobista. I wiedziała we wszystkim, co On czyni, Jego niezgłębione miłosierdzie. Pisała: o krwi i wodo, która wytrysłaś z serca Jezusowego, jako zdrój niezgłębionego miłosierdzia dla mnie. Dla mnie nędznej okazałeś się, Boże miłosiernym, i to tylekroć razy. Nosisz mnie w łonie miłosierdzia swego i zawsze mi przebaczasz, kiedy Cię błagać będę sercem skruszonym o przebaczenie.
Jezus zachęcał siostrę Faustynę, żeby właśnie w ten sposób rozważała Jego mękę i poznawała Jego miłosierdzie. Mówił do niej: córko moja, dziś rozważ moją bolesną mękę, cały jej ogrom. Rozważaj w ten sposób, jakoby ona była wyłącznie dla ciebie podjęta. Wiele razy Jezus jej polecał, żeby rozważała Jego mękę, Jego cierpienie, chcąc w ten sposób wprowadzić ją w głąb tajemnicy swojego miłosierdzia. Mówił do niej: wniknij w tajemnice moje i poznasz przepaść miłosierdzia mojego ku stworzeniom i niezgłębioną dobroć moją, i te dasz poznać światu. Pragnę, abyś głębiej poznała moją miłość, jaką pała moje serce ku duszom, a zrozumiesz to, kiedy będziesz rozważać moją mękę. To jest dla nas światło, dla nas wskazówka. Jak mamy zgłębiać, poznawać Boże miłosierdzie coraz bardziej. Jezus wprowadzał siostrę Faustynę w tajemnicę swojego miłosierdzia, mówiąc jej o tym, że to właśnie Jego cierpienie i okrutna śmierć ukazują całą głębię Bożego miłosierdzia. W czasie godziny świętej wieczorem, w Wielki Czwartek, usłyszałam te słowa. Widzisz moje miłosierdzie dla grzeszników, które się w tej chwili w całej mocy objawia. Jezus zachęcał ją też do tego, jak dobrze wiecie, by każdego dnia modliła się w godzinie Jego miło- w godzinie Jego konania, która stała się godziną miłosierdzia dla świata. Mówił: o trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, szczególnie dla grzeszników. I choć przez krótki moment zagłębiaj się w mojej męce, szczególnie w moim opuszczeniu w chwili konania. Jest to godzina wielkiego miłosierdzia dla świata całego. W tej godzinie stała się łaska dla całego świata. Miłosierdzie zwyciężyło sprawiedliwość. Także podczas Eucharystii siostra Faustyna doświadczała, przeżywała dar odkupienia i miłosierdzie w nim zawarte. Pisała: w czasie mszy świętej dziękowałam Panu Jezusowi, że raczył nas odkupić. I za ten największy dar, to jest, że raczył nam dać swą miłość w Komunii Świętej, to jest samego siebie.
Mówię o tym, bo jej życie jest wzorem dla nas. Jeśli ona tak żyła, jeśli tak ją prowadził Duch Święty, to i my, apostołowie Bożego Miłosierdzia, jesteśmy do tego zaproszeni. Z tajemnicą odkupienia, którego dokonał Jezus, siostra Faustyna łączyła też swoje cierpienia, aby w ten sposób złączone z męką Jezusa nie były zmarnowane, a wręcz przeciwnie, aby przynosiły owoc zbawienia dusz. Jezus sam ją do tego zachęcał, mówiąc: pragnę, pragnę zbawienia dusz. Pomóż mi, córko moja, ratować duszę. Złącz swe cierpienia z męką moją i ofiaruj Ojcu Niebieskiemu za grzeszników. Siostra Faustyna złożyła także akt ofiarowania ze swego życia w intencji nawrócenia grzeszników. W Wielki Czwartek tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku tak napisała: Dziś w zjednoczeniu z Jezusem Chrystusem, Odkupicielem dusz, składam dobrowolnie z siebie ofiarę za nawrócenie grzeszników, a szczególnie za te dusze, które straciły nadzieję w miłosierdzie Boże. Ofiara ta polega na tym, że przyjmuję z zupełnym poddaniem się woli Bożej wszystkie cierpienia i lęki i trwogi, jakimi są napełnieni grzesznicy. A w zamian oddaję im wszystkie, jakie mam, pociechy w duszy, które płyną z obcowania z Bogiem. Poprzez to jednoczenie się z cierpieniami Jezusa, Faustyna miała rzeczywiście udział w dziele odkupienia. Kiedy dokonała tego aktu ofiarowania, usłyszała słowa Jezusa: daję Ci cząstkę w odkupieniu rodzaju ludzkiego. W życiu siostry Faustyny możemy znaleźć światło, umocnienie dla nas w naszych cierpieniach, nadać im głębszy sens właśnie poprzez to, poprzez łączenie ich z męką Jezusa i ofiarowanie dla zbawienia wszystkich ludzi. Miłosierny Jezus, pozwalając siostrze Faustynie brać udział w swojej męce, w cierpieniach, które poniósł dla zbawienia świata, dawał jej także doświadczyć mocy swojego zwycięstwa na krzyżu i radości zmartwychwstania. W czasie rezurekcji, tak pisze Faustyna, ujrzałam Pana w piękności i blasku i rzekł do mnie: córko moja, pokój Tobie. Pobłogosławił i znikł. A duszę moją napełniło wesele i radość nieopisana. Umocniło się serce moje do walki i cierpień.
Widząc Jezusa zmartwychwstałego, siostra Faustyna doświadczała radości i jeszcze bardziej zachwycała się Bożym miłosierdziem. Miłosierdziem Boga, który choć zabity za nasze grzechy, przynosi nam pokój, przebaczenie i miłość. Dziś w rezurekcji ujrzałam Pana Jezusa w wielkim blasku, który zbliżył się do mnie i rzekł: Pokój wam, dzieci moje. I wzniósł rękę i błogosławił. Rany rąk i nóg i boku były niezatarte, ale jaśniejące. Kiedy się spojrzał na mnie z taką łaskawością i miłością, że dusza moja zatonęła cała w nim. Łaskawość Jezusa jest tak wielka, że to nie da się wypowiedzieć. I rzeczywiście tajemnica odkupienia, kiedy ją rozważamy, kiedy, kiedy naprawdę nią żyjemy, prowadzi nas do uwielbienia Bożego miłosierdzia. Bo to jest coś, na co nie zasługujemy, coś, o co sami nigdy nie ośmielilibyśmy się prosić. Coś, co zostało nam dane z hojności Boga, z Jego nieskończonego miłosierdzia. I chcę Was zaprosić do tego, żebyście, tak jak Faustyna, przeżywając teraz ten okres wielkanocny, misterium paschalne Jezusa, uwielbiali Boże miłosierdzie. Dziękując Bogu Ojcu za dar zesłania Jezusa, Jego Syna i za dzieło odkupienia każdego z nas. Niech to będzie dla nas czas odkrywania na nowo, z radością, z zachwytem tego, że Bóg przywraca nam, grzesznikom, godność dzieci Bożych i daje nam udział w swoim wiecznym życiu i szczęściu. Siostra Faustyna tak pisała: Panie, kiedyś konał na krzyżu, w tym momencie obdarzyłeś nas życiem wiekuistym. Pozwalając sobie otworzyć bok swój najświętszy, otworzyłeś nam niewyczerpane źródło miłosierdzia swego. Dałeś nam, co miałeś najdroższego, to jest krew i wodę z serca swego. Oto wszechmoc miłosierdzia Twego, z niego płynie nam wszelka łaska. Jezus przez odkupienie dał nam wszystko. Dał nam coś, Bóg dał nam coś, co miał najdroższego, a więc swojego Syna. Jezus dał nam siebie samego, swoje życie, wprowadzając nas w swoją relację miłości z Ojcem, z Duchem Świętym. I otworzył nam cały skarbiec Bożego miłosierdzia, dając nam swoją miłość, przebaczenie naszych grzechów, nowe życie i to życie w obfitości, życie w mocy Ducha Świętego. I zaprasza nas do wspólnoty Kościoła, do wspólnoty odkupionych dzieci Bożych. I to wszystko mamy na wyciągnięcie ręki.
Tylko trzeba ją wyciągnąć. Odkupienie jest darem miłosierdzia, a dar jest po to, żeby go przyjąć. To jest jedyne, co mamy zrobić my. Przyjąć ten dar. Przyjąć go przez wiarę. A wiara to jest decyzja. Więc dzisiaj was zapraszam do tego, żebyście na nowo otworzyli swoje serce Jezusowi, żebyście na nowo Go dziś zaprosili do swojego życia, jako swojego jedynego Zbawiciela i Pana. Jednym prostym zdaniem. Jezu, zapraszam Cię do mojego serca, do mojego życia. Jezu, ufam Tobie. I właściwie mogłabym tutaj skończyć, ale nie mogę. Bo ten temat to jest właściwie najważniejszy w całym tym naszym roku formacyjnym, w całym naszym życiu. To jest kluczowe dla naszego życia jako katolików, jako dzieci Bożych, a w sposób szczególny jako apostołów Bożego Miłosierdzia, którzy mamy nieść orędzie miłosierdzia, które objawia się właśnie w tajemnicy odkupienia. Być apostołem Bożego Miłosierdzia to, to znaczy być kimś, kto w swoim życiu doświadcza mocy odkupienia. I to nie jako wydarzenia, które się stało dwa tysiące lat temu i my tego dzisiaj z tego jakoś czerpiemy. Być apostołem Bożego Miłosierdzia to doświadczać dzisiaj w swoim życiu odkupienia. Tej miłości, która jest darmowa, bezwarunkowa, która przebacza każdy mój grzech. Ja dzisiaj potrzebuję zbawienia. Potrzebuję Odkupiciela, który każdego dnia będzie mnie podnosił z mojej przeciętności, z mojego egoizmu, z mojego lenistwa, moich lęków, nieufności. Dzisiaj potrzebuję doświadczyć mocy zmartwychwstałego Pana w moim życiu, tego, który naprawdę jest moim Panem, Panem każdej mojej decyzji, który mnie prowadzi w mocy Ducha Świętego przez moją codzienność. Jeśli jestem apostołem Bożego Miłosierdzia, to to ma się stać moim codziennym doświadczeniem. Ale nie tylko to, bo apostoł to jest ktoś, kto głosi, kto niesie dobrą nowinę. Apostoł to jest ten, który jest posłany w imię Jezusa, tego, który jest miłosiernym Odkupicielem. Trzeba nam dzisiaj zadać sobie pytanie, czy jestem apostołem, który głosi tajemnicę odkupienia ludziom, wśród których żyję na co dzień.
Ilu osobom powiedziałeś w minionym tygodniu o tej niezwykłej miłości Boga, która przebacza każdy grzech, która podnosi nas z naszej niemocy? I tu nie chodzi o takie w cudzysłowie rzucanie na prawo i lewo słowem Bóg cię kocha, a nie martw się, Bóg cię kocha, On się tym zajmie. Bo apostoł to jest ten, kto daje świadectwo, że takiego Boga spotkał w swoim życiu. W takiej i takiej sytuacji byłem i doświadczyłem mocy zmartwychwstałego Jezusa. Nie upadam w te same grzechy, ale doświadczam, że Jezus mnie podnosi. Doświadczam zbawienia w konkretnych sytuacjach, w konkretnych relacjach. Jezus jest Panem mojego życia. To znaczy, że ja Jego pytam o to, co mam robić, jak mam żyć. I On mi pokazuje drogę. Więc kiedy przychodzi do ciebie ktoś, kto y, mówi ci o swoich problemach, trudnościach, o cierpieniu, y, to możesz mu powiedzieć, wiesz, ja nie wiem, jakie jest rozwiązanie na twoje problemy. Czasem sytuacje są naprawdę bardzo trudne, ale wiem, że to rozwiązanie jest w Jezusie. Wiem, bo sam tego doświadczyłem w takiej i takiej sytuacji, w konkretnym wydarzeniu mojego życia. I ty też możesz tego doświadczyć. Jeżeli zaprosisz Jezusa do swojego życia, do tych konkretnych spraw. I możesz to zrobić dzisiaj, teraz. Zapraszam cię, żebyś podjął taką decyzję, żeby to Jezus był twoim Panem. Ile osób w taki sposób przyprowadziłeś do Jezusa? Jesteś apostołem Bożego Miłosierdzia? To jest nasze zadanie. Jezus, kiedy dokonał dzieła odkupienia i posłał swoich apostołów, powiedział im: idźcie na cały świat i czyńcie uczniów. To jest nasze zadanie, to nie jest, to nie są, wiecie, jakieś zajęcia dodatkowe dla chętnych. To jest nasz obowiązek. I tym też żyła siostra Faustyna. Mówiła: pragnę mówić duszom o Twojej dobroci i zachęcać do ufności w miłosierdzie Twoje. Jest to misja moja, którąś mi sam przeznaczył, Panie, w tym i przyszłym życiu. A więc jest to też nasza misja, którzy żyjemy charyzmatem siostry Faustyny. Pragnę przyprowadzić wszystkich grzeszników do stóp Twoich, aby wysławiali przez nieskończone wieki miłosierdzie Twoje. Czuję w całej pełni, że żyję dla dusz, aby ich przyprowadzić do miłosierdzia Twego, o Panie. To jest nasze zadanie. Do tego jesteśmy wezwani. O tym też mówił Jezus w dzienniczku. Córko moja, nie ustawaj w głoszeniu miłosierdzia mojego. Ochłodzisz przez to serce moje, które pała płomieniem litości dla grzeszników.
Oby w naszych sercach palił się ten sam płomień miłości i miłosierdzia, który płonie w sercu Jezusa, miłosiernego Odkupiciela.